Dłuższą chwilę. Pozwólcie, że rozpocznę wernisaż kolejnej wystawy zorganizowanej przez Galerię Ostrołęka Ostrołęckiego Centrum Kultury. A wystawa e, jest ze wszechmiar nietypowa i, i niestandardowa. E, wystawa dwóch autorów, wystawa fotografii Tomka Lendo i Jarka Sendera. Witamy autorów serdecznie. Myślę, że jakbyście od razu podeszli tutaj do mnie, nie, nie pozwolę wam jeszcze mówić, ale chodźcie, niech wszyscy was widzą. Bardzo proszę.
Chodź, chodź, nie przedłużaj. Chodź.
Wiem, żeście się za drzewami chowali.
Tomek Lendo to laure, laureat trzech edycji jednego z największych konkursów fotografii prasowej Grand Press Photo.
Ja?
Jarek Sender, wieloletni fotograf Pol- Polskiej Agencji Prasowej. Pracował także, czy nadal może jeszcze czasami dla, dla Tygodnika Ostrołęckiego też. Więc ludzie ze wszechmiar przygotowani do pracy fotografów podjęli temat niezwykły, bo zdecydowali się na stworzenie reportażu, fotoreportażu z wydarzenia, które od dwa tysiące dziewiątego odbywa się w wielu miejscach w okresie Wielkanocy, w okresie oczekiwań na Wielkanoc, czyli po prostu sfotografowali przebieg drogi krzyżowej, ekstremalnej drogi krzyżowej. O samym przedsięwzięciu oczywiście będą mówić autorzy. Muszę na chwilę przerwać swój wywód, bo niezwykle ważną rzeczą jest to, że wystawa jest pod patronatem prezydenta miasta Ostrołęki, a dziś witamy wśród nas pana wiceprezydenta Grzegorza Pochę. Witam serdecznie. I, i pod patronatem przewodniczącego Rady Miasta pana Jerzego Grabowskiego. Proszę Państwa, Ekstremalna Droga Krzyżowa powstała, jak mówiłem, pomysł tej drogi powstał w dwa tysiące dziewiątym. Stworzył ten pomysł ksiądz Jacek, przypomnijcie nazwisko.
Stryczek.
Stryczek, dziękuję Jolu. Ksiądz Stryczek, przewodniczący Stowarzyszenia Wiosna. I myślę, że ta idea dość dobrze przyjęta została, szczególnie w środowisku młodych ludzi, skoro przez tyle lat jest, jest organizowana.
Proszę Państwa, myślę, że nie będę więcej mówił, bo nie znam szczegółów. Ja mogę tylko zwrócić Państwa uwagę na zaangażowanie autorów wystawy, bo jednak musieli się zdecydować na to, że tą drogę krzyżową przejdą razem z uczestnikami, a było to bądź co bądź ponad czterdzieści kilometrów. Nie wiem, czy nieśli krzyż, ale na pewno sprzęt fotograficzny, którym dysponują, nie jest to sprzęt lekki i swoje przenieśli. Powiedzcie nam, tak, powiedzcie nam w takim razie, skąd pomysł, decyzja, no i jak, jak przebiegał, jak przebiegała wasza praca.
Przynajmniej przemyśleli sobie. Cóż, u mnie, jeżeli chodzi o pomysł, było bardzo łatwo, bo Jarek do mnie zadzwonił i mówi, chodź, będziemy to fotografować. A jak u niego było, to zaraz powiem.
A ja do Tomka zadzwoniłem, robimy to? Robimy.
Tak, dobrze, na poważnie. E, powiem w ten sposób. Nie chciałbym mówić o samej idei ekstremalnej drogi krzyżowej. E, kto był, ten wie, kto nie był, powinien być e, za rok.
Za rok. Może i my będziemy.
E, także myślę, że nie chodzi tutaj o, o to, żebym e, jakby wymądrzał się w tematach religijnych. E, bardziej mógłbym mówić na temat fotografii, która wydała nam się bardzo interesująca. Rzadko kiedy w Ostrołęce fotografuje się tego typu wydarzenia. Jeżeli już, to są to jakieś takie bardziej relacje z wydarzeń niż taki rasowy fotoreportaż. No i stwierdziliśmy, że sama ekstremalna droga krzyżowa jako bardzo długie wydarzenie, kilkunastogodzinne, odbywające się na, na dosyć dużej przestrzeni, dla jednego fotografa jest czymś trudno realizowalnym. Jeżeli zacząłby cokolwiek fotografować, po prostu nie ogarnąłby całości tematu i to by było w jakiś sposób bardzo powierzchowne, płytkie. A że z Jarkiem znamy się już bardzo długo, realizowaliśmy już kilka wspólnych pomysłów, między innymi jako kolektyw trzysta sześćdziesiąt pięć Ostrołęka robiliśmy, fotografowaliśmy miasto dzień po dniu razem z innymi kolegami. Ta strona jeszcze jest dostępna, można oglądać te zdjęcia po bodajże siedmiu latach chyba. E, bardzo często rozmawiamy na tematy fotograficzne, więc stwierdziliśmy, że świetnie się dogadamy w realizacji e, tego reportażu. E, więc jakby podzieliliśmy się troszkę może nie tyle zadaniami, co e, znamy jakby swoje kadry od podszewki. Podejrzewam, że jakby Jarkowi rozrzucić tam pięćdziesiąt zdjęć, on by dokładnie wybrał, które są moje, tak samo i odwrotnie. Wielokrotnie nam sobie nieraz oglądamy zdjęcia, rozmawiamy na ten temat i stwierdziliśmy, że na tyle dobrze się znamy, że potrafimy złożyć jakiś taki w miarę spójny reportaż, który będzie pokazywał tą drogę krzyżową zarówno od strony duchowej, jak i od strony takiej troszeczkę relacji.
I no, mam nadzieję, że nam się to udało, że ci, którzy na tej drodze krzyżowej byli, e, odnajdą tutaj jakby te swoje przeżycia, przypomną sobie, e, przywołają to wszystko, co wtedy przeżywali, a ci, którzy na tej drodze krzyżowej nie byli, e, myślę, że są w stanie e, wyobrazić sobie cały ten trud przedsięwzięcia tych ludzi, którzy brali w niej udział. E, powiedz teraz ty coś, tak?
W związku z tym, że obaj lubimy reportaż i wyzwania, tak, e, można iść sobie zrobić jakąś imprezę w ciągu pięciu do dziesięciu minut, opublikować. E, postanowiliśmy, że zrobimy coś innego, bardziej wymagającego e, fizycznie i psychicznie, tak jednak to e, szliśmy z wami, e, że tak powiem, dwanaście godzin, tak? E, zaczęliśmy od, od momentu, kiedy wsiadaliście do autokaru, gdzie w sumie nic się nie działo, tak? Potem była msza, po mszy dopiero zaczęła się akcja cała, gdzie, gdzie e, już polowaliśmy na kadry, tak? E, wyzwanie tym większe, że e, była to noc, czyli trzeba było się skupić, szukać światła takiego, żeby, żeby, żeby znaleźć to wasze skupienie, tę, tą, tą zadumę e, i, i nie przeszkadzać wam, wam w tym tak samo, tak? Oglądałem zdjęcia z innych dróg krzyżowych, które, które są dostępne w internecie. E, Polegają one na tym, że, że fotoreporter wychodził na początek drogi krzyżowej, lampą błyskową z flashem walił zdjęcia i one są, tak? Ale tam, tam nie widać tych emocji, tych uczuć, tego, tej zadumy. My